Nasiona jeszcze na poziomie są takim stabilnym dosyć, bo rozmawiałem w sklepie, że jeszcze nasiona nie podrożały tak bardzo jak właśnie nawozy i środki ochrony roślin. Będąc w sklepie nasiennym, to usłyszałem taką rozmowę, że po prostu już hurtownia oferuje cenę 20-litrowego pojemnika glifosatu w cenie 1200 zł, gdzie jeszcze na jesieni kosztował on 700-800 zł kosztował.
Dużo pieniędzy wydajemy na środki, na herbicydy, głównie na glifosat, który bardzo poszedł w górę. Cena glifosatu poszła bardzo w górę. Zdaje się, że nawet pięciokrotnie. A my przy uprawie porzeczki czarnej, przy takim areale, jaki posiadamy, 40 hektarów, używamy dosyć dużo tego glifosatu, bo zresztą bez tego środka ochrony, bez tego herbicydu nie jesteśmy w stanie poprowadzić plantacji.
Myślę, że no, muszę stosować coś bez względu <laughs> na cenę. No nie wiem, może jakoś później będę próbował stosować ten produkt. No ale muszę, no bo przecież dziabkami nie będziemy wydziabywać spod drzew chwastów, a wilgoci widać jest co niemiara. Nie wiadomo jak to będzie latem, ale chwasty niestety co roku rosną i trzeba je pryskać. No. A tutaj ekologom się wydaje, że można nie pryskać, a to się nie da tak. Po prostu nie ma ludzi do pracy, żeby dziabkami to wydziabywać. No.